Jak rozpoznawać wpływy astralne w rozwoju duchowym? No, podstawowe rzeczy już wam powiedziałem, czyli po prostu wszystkie inspiracje, gdzie będziecie czuli dziwne, jakieś takie uzasadniające rzeczy do produkcji ciężkich emocji. Wszystko jak, no jakie, jaka treść.
A możesz to nazwać tak przykładami uderzeń?
No na przykład, nie wiem, do żalów, pretensji, złości i operowania nimi. Wszystko, co was będzie do tego motywowało, doktryny, przekonania, wizje, racje, to wszystko jest do odreagowania, ponieważ tak naprawdę jestem przekonany, że absolutna większa część tego będzie płynęła z astrala.
Mhm.
Żebyście po prostu nie skończyli produkcji tych emocji.
A może to być taki przykład, że ktoś na przykład do mnie coś mówi, a ja po prostu jakoś nienormalnie się zgrzeję w temacie, nie? Że po prostu aż tak totalnie, to że w tym momencie to dzieje się?
Znaczy to mogą być twoje reakcje na coś na przykład, nie twoje skojarzenia tam, nie wiem, zobaczyłaś tam odpowiednika mamy, taty, ale dla astrala w to mi graj, bo produkujesz emocje.
Mhm. Dawno.
I w którym momencie on jakby wchodzi i podsyca?
W momencie, kiedy próbujesz na przykład to uzdrowić i zakończyć,
No, że oddycham 3 razy, nie?
będzie cię prowokować do tego, żebyś tego nie zrobiła.
Mhm.
Żebym nie oddychała.
Nie, żebyś nie uzdrowiła. Żebyś nie skończyła tematu. Astral bardzo przyczynia się na przykład, wpływ astralny mocno czuć, kiedy przerabiamy przebaczenie. Jak on tego nie chce, jak on tego nie chce, jak on tego nie lubi, to sobie sprawy z tego nie zdajecie.
Właśnie. Oj, to ja to już chyba wiem, skąd mam takie do tego wyobrażenie, że ja jak dojeżdża, nie?
Jak on inspiruje, żeby ten temat wymijać, żeby ważniejszymi w cudzysłowie te tematami się zająć.
Tak, mógłbyś powtórzyć to pierwsze, że co to było?
Nie można oddychać.
Nie można oddychać.
No. Inspiracja do czegoś tam.
Do obiadu.
Już nie pamiętam, co mówiłem. Co mówiłem?
No,
Na nagraniu będzie.
w jaki sposób chyba astral wpływa na nas w rozwoju duchowym, coś w tym stylu.
Tak, tak. Dobra, kochani, nie przejmujcie się, jak czegoś nie wiecie, bo nagranie będzie, także sobie przejrzycie na spokojnie.
I jeszcze ty masz
No ale my chcemy teraz wiedzieć, a nie za ileś.
Tak. To trzeba sobie to tak.
To trzeba słuchać.
No właśnie.
Słuchałem, ale nie pamiętam.
Wywaliło cię komuś.
Coś jeszcze.
Dobra. Jesteśmy podsycani do tego, żeby produkować ciężkie emocje, przy czym będą nam podsuwane różne racje, żeby je podtrzymywać.
Astral cię odciął.
Mhm.
Różne racje, które będą się wydawały przesłuszne.
Absolutnie temu nie ulegać. Pamiętajcie, że z negatywnymi emocjami jest jak z zabijaniem. Przy rozwijaniu, przy morderstwach są różne doktryny. Ci są zabójcami, ci wyzwolicielami, ale też zabijają, ci jeszcze coś tam, ale też zabijają. Doktryn jest tysiące koło tego.
Ci w imię Boga, ci w imię...
Zabijanie jest zabijaniem, to jest złe, nie odbiera się życia. Nie był to dar dla nas, bo my mamy swoje życie. Kowalski dostał ten dar, więc my nie możemy decydować, żeby mu go odebrać. To Bóg dał, niech Bóg decyduje. Nie jest to nasza sprawa. To jest dar dla niego, jego sprawa, jego życie. Nie wolno zabijać, to jest złe. Ale zobaczcie w przestrzeni publicznej, na przestrzeni wieków, ile było doktryn usprawiedliwiających.
Mhm.
Ile teorii nakłaniających, wręcz szlachetnie, że tak powiem, promujących takie działania.
Ubranych w słówka.
Pseudoszlachetnie oczywiście.
Mhm.
Nie? Jak najbardziej trzeba na to uważać. Absolutnie odłączać się od takich doktryn, nie ulegać im. Jeżeli doktryna jakaś prowokuje was do wyzwalania ciężkich, negatywnych emocji, dajcie sobie z tym spokój od razu.
Mhm.
Uciekajcie od tego po prostu, nie włączajcie się, nie podłączajcie się pod to. Teraz taki astral, który chce wpłynąć na rozwojowicza, będzie próbował mu mącić w głowie. Od niepokojów różnego rodzaju, które będzie w nim wytwarzać, przez różne podpowiedzi, że jeszcze tych emocji nie puszczaj, bo jeszcze jest zasadność ich trzymania. Wyjaśnij sobie najpierw z rodzicem czy z czymś tam to, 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 to. Tylko to minie 15 lat, zanim by to wyjaśniał.
Później sobie
Potem przez te 15 lat stworzy się następnych rzeczy do wyjaśnienia na następne 15 lat i tak życie nie puści, bo to są takie właśnie rzeczy. Puszcza się bezwzględnie i koniec. Tnie się jak po prostu jakby chirurg ciął. Bez dyskusji.
Wyjaśnianie wyjaśnianiem, a puszczenie puszczeniem.
Tak.
Można puścić bez wyjaśniania.
Taka tendencja na przykład do takiego bezsensownego grzebania się w tej przeszłości, w tych energiach, gdzie to nie puszcza, a się mnoży, to też jest z astrala, może być takie odczucie, że wtedy to się...
Może być inspirowana z astrala, ale bazuje na naszych nawykach, na naszych przyzwyczajeniach, na naszych gdzieś tam utartych rzeczach.
Okej. Mhm.
Pamiętajcie, że astrale chcą w naszej psychice stworzyć mechanizmy, gdzie będziemy produkować emocje, ale nie będziemy uzdrawiać sytuacji. Astralowi rozwój duchowy przeszkadza.
Okej.
Bo rozwój uzdrawia, nie?
Mhm.
Człowiek uzdrowiony nie produkuje negatywnych emocji. On jest nośnikiem pozytywnych uczuć. A to jest różnica i to ogromna w praktyce. -1, który może zainspirować wielu innych i następne minusiki będą, bo nas zainspirowani do tego, że można tak żyć, nie w emocjach, tylko w uczuciach, no po prostu mogą iść jego torem, nie? Mogą iść za nim, mogą, że tak powiem, skorzystać z tego, co widzieli i próbować ten stan też osiągnąć.
Następna, kolejna bardzo ważna rzecz. Może próbować, że tak powiem, wpływać na różne sytuacje. Na przykład załóżmy sobie, bo są różni rozwojowicze, załóżmy sobie, jest to grupa ludzi, która tam, a tak, tutaj na przykład się inspiruje, wspiera, wspólnie gdzieś tam ta grupa coś robi, nie? Niby każdy indywidualnie, ale też w grupie, nie? Może astral próbować mącić między nimi.
Mhm.
Dlatego zawsze mówię, uważajcie na konflikty. Podsyca pewne rzeczy, nie? Niby rozwojowo ktoś coś mówi, ale na przykład okazuje się, że w efektach jest tak, że jest wybuch emocji. Ten się obraża na tego, ta na tą.
Bo ten krzywo powiedział coś.
Ten już się obraził na tych, ten już się nie pokaże, tamten nie chce ich widzieć, tego nie chce widzieć, ten jest głupi, ten debil, ten coś tam.
Tak w polityce.
No zobaczcie, co się dzieje. Niby miał być rozwój, a ile emocji, prawda?
No.
I po prostu tak się potem niektóre grupy, niektórzy ludzie z grup odłączają, bo ulegają tym emocjom.
No właśnie.
Normalnie powinno być tak, mam takie emocje? Nie, to one są do uzdrowienia, nie do słuchania ich.
Nie do obrażania się.
Nie do słuchania. Jeżeli stwierdzę za pomocą mądrości, że grupa mi nie odpowiada, to jest okej.
Ale właśnie, o to mi chodzi.
Ale jeżeli stwierdzam za pomocą emocji, grupa mnie obraziła, grupa jest głupia, to to jest do uzdrowienia, bo się kieruje niskowibracyjnymi emocjami. To nie jest dobre coś, co powinno nam podpowiadać, znaczy to będzie podpowiadało, ale my tego nie powinniśmy słuchać. To nie jest doradca.
Czyli to jest jakiś taki miernik naszego uzdrowienia, jak my reagujemy na grupę czy na ludzi.
Oczywiście.
Bo dopóki ktoś powie coś, na przykład, że jestem głupia, jeżeli ja mam z tym jakieś powiązanie, to się obrażę, ale jeżeli ja mam poczucie własnej wartości, że mi to wisi, no to nie obrażę się na tą osobę, nie?
Po prostu chodzi o to, że